Cześć miłośnicy przyrody, z tej strony Tytus. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak to jest być rekinem? Cóż, dzisiaj zabieram Was w wirtualną podróż, podczas której na własnej skórze poczujemy, jak to jest być rekinem przez całe 2 dni. Dzięki technologii wirtualnej rzeczywistości mogę poczuć, jak to jest być rekinem, widzieć, polować i pływać dokładnie tak jak on. Przygotujcie się na prawdziwe przeżycie. Na początek kilka faktów. Rekiny istnieją na Ziemi od ponad 400 milionów lat. Są starsze niż dinozaury. Jest ich ponad 500 gatunków, od maleńkich rekinków karłowatych po gigantyczne rekiny wielorybie, osiągające nawet 12 metrów długości. Większość z nich nie jest groźna dla ludzi. Tylko takie gatunki jak żarłacze białe czy rekiny tygrysie odpowiadają za większość ataków. Dzień 1. Budzę się jako rekin. Moje ciało jest opływowe, idealne do pływania. Czuję moc w płetwach, gdy pruję przez ocean. Mój węch jest niesamowity. Wyczuwam krew z odległości wielu kilometrów. Nagle dociera do mnie zapach rannej ryby. Płynę w jej kierunku. Serce wali mi jak oszalałe. Chwytam ją w szczęki. Łatwy posiłek. Po jedzeniu pływam sobie leniwie, obserwując inne rekiny. Żyjemy w harmonii. Każdy na swoim terytorium. Dzień 2. Płynę głębiej, eksplorując dno oceanu. Moje oczy widzą w ciemności, dostrzegam ryby i stworzenia niewidoczne z powierzchni. Nagle słyszę łódź. Ludzie. Podpływam ostrożnie, wyczuwając ich strach, ale też respekt dla oceanu. Widzę nurków i sieci rybackie. Nagle czuję ból. Hak! Zostałem złapany. Szamoczę się, ale żyłka jest mocna. W końcu udaje mi się oswobodzić i uciec. To pokazuje, jak bardzo ludzie zagrażają rekinom. Podsumowanie. Te 2 dni w skórze rekina uświadomiły mi, jak fascynujące są to stworzenia. Ich zmysły, na przykład elektrorecepcja, czynią z nich doskonałych drapieżników. Niestety zagrażają im przełowienie i zanieczyszczenie wód. Musimy chronić oceany, żeby rekiny miały szansę przetrwać. Obejrzyjcie ten materiał i przekonajcie się sami, jak to jest być rekinem. Do zobaczenia w następnym odcinku.